Cześć fotozakręceni, witam Was w kolejnym odcinku poświęconym edycji zdjęć tym razem. To drugi film w dwa tysiące dwudziestym roku na naszym kanale. I w tym poprzednim, pierwszym, tu gdzieś go możecie znaleźć, zabrałem Was do Kampinosu, konkretnie do Palmir, gdzie mogliście zobaczyć, jak można fotografować w lesie głównie drzewa, tematy, które możecie znaleźć w lesie za pomocą Canona E O S R i obiektywu, i to jest najistotniejsze, obiektywu o długiej ogniskowej. W moim przypadku był to teleobiektyw Canon E F z ogniskową sto czterysta milimetrów i tym obiektywem pokazywałem Wam, w jaki sposób możecie to zdjęcie na przykład, które widzicie w tej chwili na ekranie, uzyskać, to znaczy odseparować temat waszego zdjęcia od drugiego planu. I w tamtym odcinku obiecałem Wam również, że pokażę Wam, w jaki sposób takie zdjęcie można później edytować w Lightroomie, ale dzisiaj tradycyjnie jak to ja, ponieważ jest to zdjęcie bardzo takie skromne, minimalistyczne i ponieważ korzystaliśmy z długiej ogniskowej, to tak jak widzicie na tym obrazku, pierwszy plan jest bardzo ładnie wyeksponowany i fantastycznie odseparowany od tła, od tego, co się dzieje w drugim planie. Właściwie to rozmycie, ten bokeh, który mamy w tym kadrze, z racji między innymi zastosowania odpowiedniej ogniskowej, szeroko otwartej przysłony, bo tutaj mieliśmy przysłonę o wartości pięć i sześć, ogniskowa czterysta milimetrów, jak widzicie. I, i, i z racji samego dystansu między tą gałązką, którą widać na ekranie, a drzewami, które są w drugim planie, ten, ten, ten bokeh, ten, to tło jest bardzo mocno rozmyte. Natomiast ja chciałbym pójść w kolor mniej więcej taki, czyli tradycyjnie trochę poszaleć z kolorem, jak widzicie, przekadrować też to zdjęcie i zobaczymy, co nam z tego w tej sytuacji wyjdzie, jak taki efekt albo zbliżony do tego efekt możemy osiągnąć. Więc popatrzmy na to zdjęcie. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, to spróbujemy je inaczej wykadrować i do tego wykadrowania ja użyję najprostszej z możliwych metod, czyli po prostu sobie obrócę to zdjęcie tak, żeby ta nasza gałązka, zobaczmy, żeby ta nasza gałązka wychodziła gdzieś tutaj bliżej rogu. I oczywiście tracimy w ten sposób sporo informacji, natomiast tu mamy do czynienia z matrycą trzydzieści megapikseli, więc na, nadal po tym przycięciu zostało nam pięć tysięcy na niemal trzy i pół tysiąca pikseli, więc e, świat i ludzie, mnóstwo informacji nadal zostaje, ale oczywiście gorąco zachęcam do tego, żeby poprawnie kadrować już podczas pracy w Terenie, w lesie w tym przypadku. No i dobrze, i teraz skoro mamy ten obrazek już wykadrowany mniej więcej tak, jakbyśmy chcieli, nawet chyba udało mi się, jeżeli porównamy sobie te dwa zdjęcia, dość bliski mm, oryginałowi, że tak powiem, efekt uzyskać. Kilka drobnych poprawek, włączenie korekty profilu obiektywu, usunięcie aberracji chromatycznej, minimalnie, przepraszam, tutaj w tym panelu sobie to zdjęcie wyostrzymy przy domyślnym parametrze sharpening ustawionym na mm, wartość czterdzieści i troszeczkę mm, redukcji szumu, aczkolwiek no, z tej matrycy, która jest matrycą tożsamą niemal z tym, co mamy w Canonie pięć D Mark cztery przy I S O sto, a takie tutaj mieliśmy zastosowane, ten obrazek wychodzi, no właściwie nawet jeżeli ten szum tam się pojawia, on jest bardzo delikatny, bardzo subtelny, ja bardzo lubię ten szum, który wychodzi z tejże właśnie matrycy. I teraz kolejną rzeczą, którą zrobimy, to przesuniemy trochę sobie naszą krzywą po to, żeby uzyskać ten efekt matu tak zwanego, przygaszenia kolorów, ale jednocześnie zgasimy trochę, mm, trochę cienie tutaj na krzywej. Nie będziemy robili klasycznej eski, nie chcę podbijać świateł, przynajmniej na razie. Zobaczcie, w ten sposób odcięliśmy trochę naszą, naszą całą przestrzeń, nasz cały D R, czyli zakres tonalny, zarówno w partiach tych najciemniejszych, w czerniach, jak i w światłach. Może nawet tutaj w tych ciemnych partiach ciutkę za dużo, więc wróćmy. Ok. I teraz popatrzcie, no to zdjęcie jest jeszcze dalekie od tego, co chcielibyśmy uzyskać jako ta paleta docelowa, bo kolor czerwony, pomarańczowy i kolor ten niebiesko-tilowy, taki granatowy i jasno-niebieski, to są kolory przeciwstawne. Ja nigdy nie wiem poprawnie, jak one się nazywają. W każdym razie znajdują się po dwóch stronach koła kolorów i one ze sobą świetnie grają, więc idźmy teraz dalej. Pierwszą rzeczą, którą zrobimy, przesuniemy nasz punkt, nasz punkt temperatury gdzieś do czterech tysięcy kelwinów, czyli ochłodzimy dość znacznie to zdjęcie. Podniesiemy sobie vibrance do wartości około trzydzieści pięć, zgasimy trochę czernie do wartości minus trzydzieści i popatrzmy, co tutaj dalej możemy zrobić. Zgasimy też troszeczkę światła i jak widzicie, zaczynamy powoli wpadać w te cieplejsze barwy, jeśli chodzi o światła, i w te chłodniejsze barwy, jeśli chodzi o cienie. Ja zgaszę sobie jeszcze trochę ekspozycję na tym zdjęciu do minus pięć, minus zero przecinek pięć V. Myślę, że to będzie wartość jak najbardziej poprawna. Wybierzmy sobie jeszcze profil Adobe Landscape po to, żeby nasycić trochę ten kolor i, i tutaj zostawmy tą temperaturę barwową taką, jaka ona jest. Wyciągnijmy też nieco cienie na wartość plus pięćdziesiąt, myślę, że minus siedemdziesiąt tutaj. Staram się te wartości w miarę całkowite stosować, bez jakichś tam ułamków i pojedynczych cyferek typu jeden, dwa. I teraz przejdźmy do panelu Split Toning, bo w panelu Split Toning uzyskamy najwięcej z tego efektu, który nas interesuje. I w tym celu przesuńmy sobie w cieniach, czyli w tych partiach ciemniejszych, barwę gdzieś w okolice właśnie tealu i widzicie, już ładnie nam sobie ten teal zaczyna wychodzić. A w barwach w świetle przesuńmy sobie w okolice czerwieni. O właśnie. No jak widzicie, już, już tutaj zaczyna się dziać, że tak powiem. Zaczyna się dziać, ale ja wskoczę sobie jeszcze tutaj i o gdzieś tu chcielibyśmy, myślę, być z tym kolorem niebieskim, a może nawet ciemniej. O, popatrzmy tutaj. O, coś takiego. A z tym kolorem w światłach chcielibyśmy chyba pójść gdzieś tu. W tym kierunku. Sądzę, że ten pomarańcz, ok. To będzie, to będzie chyba coś, co nas interesuje. Teraz jeszcze popatrzmy na, na przecięcie, na, na balans między światłem i cieniem, między tymi barwami, które tu chcemy uzyskać. Wróćmy tu do panelu podstawowego, rozjaśnijmy sobie trochę ten kadr, wyciągnijmy jednak trochę świateł po to, żeby tu się pojawiło troszkę koloru. No jak widzicie, zaczynamy się zbliżać do tego efektu, który chcielibyśmy uzyskać tutaj. Sądzę, że jeszcze możemy o tutaj troszeczkę na całym kadrze po, pokombinować z tym kolorem. I teraz popatrzcie, zrobimy rzecz następującą. Z jednej strony wybierzemy sobie filtr kołowy i tym filtrem kołowym zapracujemy tutaj na tym fragmencie liści. Ja ten filtr kołowy jeszcze powiększę, przesunę tu w tą stronę i wyzeruję go sobie, przesunę feather na mocne rozmycie, inwersję po to, żeby nam to wszystko zadziałało od środka tego filtra. I to, co zrobimy tutaj, to ustawimy sobie barwę właśnie znowu na tą naszą czerwień, taką dosyć intensywną, ewentualnie bliżej pomarańczowego. Myślę, że ten kolor bardziej mi odpowiada, więc zostańmy tutaj. Pójdźmy może jeszcze troszeczkę w pomarańcz. O właśnie. E, nie, tu chcemy ekspozycji trochę więcej. Chcemy troszkę ekstra cieni. Ok. I punkt bieli nieco przesuńmy. Dobrze, to mamy ustawione. To jest pierwsza rzecz. I teraz wybierzmy pędzel. Bardzo duży pędzel i myślę, że z ekspozycją możemy się przesunąć na około minus dwa E V. I teraz popatrzcie, co zrobimy. Tym naszym pędzlem zgasimy tą stronę kadru.
Zawsze pracując w Lightroomie to jest coś, czego, czego bardzo nie lubię, bo nie możemy tego zrobić prostą maską, tak jak w Photoshopie, i w związku z tym to malowanie pędzlem zawsze mnie troszeczkę e, irytuje. Tutaj z kolei z barwą przesuńmy się, zobaczmy, gdzieś tu jeszcze na taki, gdzieś tu na ten niebieski, o właśnie. Co będzie, jak zgasimy mocniej ekspozycję? O coś takiego, czyli nawet minus dwa przecinek trzy E V. Może delikatnie za mocno, więc jednak zostańmy przy minus dwa E V. I to, co jeszcze chcemy zrobić, to wybierzmy sobie nowy pędzel. Teraz ustawmy naszą barwę na taką intensywną pomarańczową i popatrzcie, nasze E V przesuńmy, czyli ekspozycję przesuńmy na plus jeden E V i tu dodajmy sobie nieco ciepłego światła. Ta zmiana będzie prawdopodobnie bardzo słabo widoczna. Popatrzmy. Ale jednak zgasiliśmy ten fragment kadru, a mocno rozjaśniliśmy sobie tutaj ten fragment kadru. No i cóż, i teraz zobaczcie, tak wyglądał nasz kadr przed, a tak wygląda nasz kadr po. Oczywiście to jest, znowu, ja to wielokrotnie powtarzam, to jest tylko i wyłącznie kwestia pewnej zabawy kolorem, pewnego eksperymentowania sobie z tymi naszymi kadrami. Możemy go jeszcze trochę rozjaśnić, właśnie te ostatnie korekty wprowadzić na przykład teraz, o, w ten sposób. I jak widzicie, dostajemy kadr, który, który oczywiście będzie miał swoich zwolenników, będzie miał swoich przeciwników, natomiast dostajemy kadr, który jest zdecydowanie nie tak naturalny jak ten, który widzimy tutaj, ale z pewnością na przykład, jeżeli będziemy chcieli coś takiego opublikować na chociażby Instagramie jako Insta Stories i do tego dorzucimy jakiś krótki opis, a nawet cytat, będzie świetnie, świetnie się wkomponowywał w widoczność, bo te intensywne kolory są bardzo, bardzo dobrze odbierane. Nie są to kadry typu portfolio, więc możemy, możemy raczej w portfolio tego nie pokazywać, bo, bo to nie, bo to nie o to chodzi. Ten kadr jest raczej zrobiony jako eksperyment, jako możliwość poćwiczenia sobie. No i cóż, i to mniej więcej tyle, moi drodzy. Szczegóły jeszcze możecie sobie tutaj dociągnąć tak jak chcecie. Ja chyba chciałbym zostać mniej więcej w takiej tonacji, w takiej ekspozycji, czyli raczej dość ciemno, z intensywnym światłem wpadającym na te liście. No i nasz finalny kadr wygląda tak, jak w tej chwili to widzicie na ekranie.
Tyle na dzisiaj, moi drodzy. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za ten czas, który poświęciliście na obejrzenie tego materiału. I cóż, widzimy się za tydzień, tradycyjnie około godziny w tym roku dwa tysiące dwudziestym dziewiętnastej trzydzieści. I dla Was będzie kolejny tutek, może recenzja, może relacja z pleneru. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie naszego kanału, dołączcie, zasubskrybujcie, trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia i cześć!